Like a Hellcat.
Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale K D K Football. W dzisiejszym odcinku ja, Dominik oraz nasz gość specjalny Mikołaj.
Cześć.
Siemanko. Zmierzymy się w pojedynku na rzuty wolne. Zapraszamy. Każdy z nas ma do oddania dziesięć strzałów. Ten, kto strzeli najwięcej bramek z tych dziesięciu, wygrywa. Dzisiaj walczymy o Tymbarka. Pierwszy strzela Mikołaj. Niestety nie wyszło. Teraz uderza Dominik.
No i tak brzuchu boli.
Bramkarz broni.
Teraz próbuje Kuba. Broni bramkarz.
Drugi strzał Mikołaja. A, było blisko. Teraz Dominik. Druga próba. Bramkarz broni.
Teraz Kuba próbuje bardziej ze środka. Zobaczymy. Nie ma bramki.
Trzeci strzał Mikołaja. Nie trafia. Teraz Dominik. Trzeci strzał. Bramkarz broni ponownie.
Próba Kuby trzecia to jest. Przydałoby się. A nie ma.
Trzecia tura za nami. Teraz Mikołaj.
Dalej trochę, e.
I nie, niecelnie. Teraz Dominik próbuje ze środka. O!
Ja pierdzielę. Kuba próbuje całkiem z prawej strony.
Chociaż jedna.
Nie ma bramki.
Piąty strzał. A, nie wyszło. Piąty strzał Dominika. A, blisko.
Kuba leci ze swoją piątą próbą. No zobaczymy. Przed filmikiem takie ładne bramki wpadały, a teraz też nie ma.
Szósty strzał Mikołaja. A, brawo bramkarz. Dominik ponownie ze środka próbuje. Szósty strzał, nie?
Tam korki te prawe okno.
Patrz w środek.
Kuba leci. Znowu z prawej strony.
Coś mi tak ta prawa strona.
Kusi to.
No. Boże, chociaż jeden, bo to wstyd będzie. Nie no.
Poprzeczka.
Teraz Mikołaj ze środka. Pierwszego strzał chyba ze środka. I nie. Teraz Dominik próbuje. Z prawej strony. Nie, obok bramki.
Kuba będzie próbował teraz.
Chociaż jeden musi siąść, bo to serio wstyd jest.
Siódma próba. Naprawdę bardzo nam słabo idzie.
Jak nie wiem co, nie?
Tak jak mówiłem przed filmikiem, wszystko siadało.
Czekaj, to jest słaby. Słaby rozbieg.
A teraz bramkarz.
Teraz Mikołaj ze środka. O Boże, nie ze środka, tylko z prawej strony. Teraz Dominik. Który to już strzał? Ósmy? Boże, zero na osiem. Aj tam.
Kuba próbuje. No nie wiem, co się dzieje z nami dzisiaj.
Ja też nie wiem.
Tak słabo.
Przed odcinkiem wszystko wchodziło. Prawie wszystko. Jest!
Brawo, pierwsza!
No, kurde. No, gol.
No, mi się jakoś przyfarciło. Przedostatni strzał Mikołaja. Lecisz. Patrz! Z mojej perspektywy to leciało nad poprzeczką. Znaczy pod poprzeczką. Dominik, dziewiąty strzał z lewej strony. A tam.
Nie. Kuba z dziewiątą próbą leci.
Jak już strzelę, to już jest po. Już mam Tymbarka. Tu walczymy tylko i wyłącznie o Tymbarka.
No nagroda jest. No bramkarz broni.
No patrz, normalnie próbowałem. Teraz Mikołaj. Ostało. <laughs> Nie wyszło. Czy Dominik zaważy o losach pojedynku?
O ty chuju. Będzie kruk.
Jest.
No i Kuba już ma to zwycięstwo, ma tego tymbarka, ale jeszcze uderza.
Może trafię.
Nie wiadomo, kto ją kupuje jeszcze.
Właśnie, jeszcze nie wiadomo, kto mu kupuje.
Piąta minutka, mamy dogrywkę.
Pójdę tak na luziku, może trafię.
Kumiku? Właśnie, ależ piękny gol.
Wow!
Nie wiemy, kto będzie z ten. <laughs> Nie wiemy, kto będzie kupował Tymbarka, dlatego yy,
Chodź bardziej na prawo.
dlatego rozstrzygniemy to karnymi. Mikołaj kontra Dominik.
O! Dobra, lecisz. Już bez ucinania.
Żeby specjalnie to nie kupuję nic.
Patrz! Czy teraz Mikołaj zaważy o losach pojedynku?
Ta, nie.
Nie. Kurde. Ale bramka sztacha. Teraz Dominik. Nie ma.
Jakby był gol, to koniec.
No, dobra, Dominik, znaczy nie Dominik, tylko Mikołaj. Dawaj. Chwila prawdy. O. Teraz Dominik. Strzel w końcu ktoś.
Jak myślicie, widzowie, strzelę?
Ja mówię, że nie.
Ja mówię, że tak.
Ale! I gość specjalny, czyli Mikołaj, kupuje mi tymbarka. I to jest już koniec naszych pojedynków. Wygrałem. I tak słabo zagraliśmy. Wydaje mi się, że bohaterem odcinka jest bramkarz. Piona.
Dzięki.
Dobrze dzisiaj broniłeś.
Gratuluję.
Gratuluję ci pięknych obron. I gość specjalny, czyli Mikołaj. <laughs> Gotuje mi tymbarka. Znaczy, co ja mówię, kupuję. Dobra.
Na szczęście ja nic nie robię.
No. Dobra, i to jest już koniec. Jak już mówiłem, do zobaczenia. Cześć.
Siema.